Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszej pięknej gminy Ciepielów. Z wielką dumą, ale przede wszystkim z ogromną satysfakcją chciałbym Państwu oznajmić, że 1 stycznia 2024 roku to wyjątkowe wydarzenie w najnowszej historii gminy Ciepielów. Nasz Ciepielów, nasza centralna gminna miejscowość, która z nadania króla polskiego Zygmunta Augusta od dnia 21 stycznia 1548 roku posiadała prawa miejskie, była miastem Rzeczypospolitej, a które to prawa miejskie utraciła w wyniku reperkusji carskich po powstaniu styczniowym za patriotyczną postawę, za pomoc mieszkańców gminy Ciepielów udzieloną powstańcom styczniowym. Utraciła ukazem carskim w dniu 1 czerwca 1869 roku, a więc po 321 latach. Dzisiaj, z dniem 1 stycznia 2024 roku, z mojej inicjatywy jako wójta gminy Ciepielów, popartej decyzjami i uchwałami Rady Gminy, ale przede wszystkim dzięki Państwu, dzięki Państwu mieszkańcom gminy, dzięki Państwa aprobacie i Państwa poparciu, Rada Ministrów z dniem 1 stycznia 2024 roku przywróciła miejscowości Ciepielów prawa miejskie. Drodzy moi kochani, jesteśmy świadkami wydarzenia historycznego. Na naszych oczach rodzi się nowa historia gminy Ciepielów, na Państwa oczach. Jak powiedziała mi jedna z dumnych mieszkanek gminy Ciepielów, dumnych już z samego faktu, że wystąpiliśmy o odzyskanie praw miejskich dla miejscowości Ciepielów. Wreszcie, wreszcie po 155 latach rosyjski car nie będzie rządził w Ciepielowie. Drodzy moi kochani, chciałbym w tym miejscu Wam wszystkim serdecznie podziękować. Chciałbym Wam podziękować za pomoc w realizacji kolejnego mojego projektu dla rozwoju naszej gminy. Chciałbym podziękować w pierwszej kolejności moim wspaniałym, najlepszym z najlepszych pracowników Urzędu Gminy w Ciepielowie. Chciałbym podziękować radnym gminy, ale przede wszystkim wszystkim mieszkańcom naszej gminy, którzy przez lata budowali naszą piękną, małą ojczyznę, rozwijali Ciepielów. Bo bez tych inwestycji, które wspólnie zrealizowaliśmy, bez tych inwestycji ostatnich lat, tak bardzo potrzebnych, budowy kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Ciepielowie, naszej wizytówki w regionie, która dodatkowo w tym roku zostanie rozbudowana o amfiteatr, a w następnych latach zrealizujemy budowę przepięknego, cudownego, nowoczesnego Miejskiego Centrum Kultury, pięknego, przeszklonego budynku z salą widowiskowo-kinową dla 150 osób. Gdyby nie budowa sal gimnastycznych w Ciepielowie, gdyby nie termomodernizacja i rozbudowa szkół podstawowych z wyposażeniem ponadstandardowym w skali całego kraju, z pierwszą, prawdopodobnie jedyną wirtualną strzelnicą dofinansowaną z Ministerstwa Obrony Narodowej w szkole podstawowej. Gdyby nie zagospodarowanie parku w Ciepielowie, gdyby nie budowa skwerku europejskiego, bo jesteśmy dumnymi mieszkańcami Europy.
Gdyby nie budowa nowoczesnego, nowego ośrodka zdrowia w Ciepielowie, czy wreszcie gdyby nie wystaranie się o obwodnicę dla wówczas miejscowości wiejskiej, dla Ciepielowa, bo umowa została podpisana 2 sierpnia 2023 roku. Gdybyśmy się nie wystarali o budowę obwodnicy Ciepielowa i przebudowę drogi krajowej za ponad 141 milionów złotych, dla nas wszystkich niewyobrażalna kwota środków finansowych. I gdyby wreszcie, gdyby nie ta nasza perełka, perła w koronie, ta wiśnie na torcie, gdyby nie budowa i uruchomienie jedynego na kilkanaście czy kilkadziesiąt gmin okolicznych basenu pływackiego przy szkole podstawowej w Ciepielowie. Basenu, którego nam wszyscy, ale to wszyscy zazdroszczą. Basenu, z którego to nasze dzieci, wasze dzieci, dzieci mieszkańców gminy Ciepielów codziennie w ramach zajęć wychowania fizycznego uczą się pływać. Żadne dzieci, żadne dzieci w regionie nie mają tak komfortowych warunków. Gdyby nie te wszystkie inwestycje, drodzy moi kochani, nasz wniosek złożony do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji o przywrócenie dla Ciepielowa praw miejskich z pewnością nie uzyskałby aprobaty. Warto jest marzyć, warto jest spełniać marzenia, warto pracować dla państwa, bo praca dla państwa jest zawsze dla mnie największym zobowiązaniem. Dlatego już teraz, w dniu 1 stycznia, na początku roku, roku 2024 już się zobowiązuję przed państwem, już nie jako wójt gminy Ciepielów, ale jako burmistrz, burmistrz miasta i gminy Ciepielów, że dołożę wszelkich starań, by nasza mała ojczyzna rozwijała się jeszcze prężniej, by nam wszystkim po prostu żyło się lepiej. Drodzy moi kochani, przed nami nowa epoka w działalności naszego samorządu. Z dniem dzisiejszym już nie jesteśmy tylko gminą wiejską, ale od dnia dzisiejszego jesteśmy gminą miejsko-wiejską. Będziemy mogli korzystać ze środków zarówno tych, które do tej pory były dla nas zarezerwowane dla gmin wiejskich, ale będziemy mogli czerpać wielkimi garściami te środki unijne. Środki unijne zarezerwowane tylko dla gmin miejskich, między innymi na budowę oczyszczalni ścieków czy rozbudowę kanalizacji. Do tej pory nie mieliśmy takich możliwości. Znacie mnie Państwo bardzo dobrze. Wiecie Państwo, że moim hasłem to jest Ciepielów gmina inwestująca w przyszłość, bo bez inwestycji nie mamy dzisiaj przyszłości. Bez tych inwestycji mieszkańcy, ci młodzi, nie będą mieszkali w gminie Ciepielów. A dzięki właśnie tym inwestycjom mamy najmniejszy spadek populacji w całym powiecie lipskim. To u nas buduje się najwięcej domów mieszkalnych, to u nas młodzi ludzie chcą mieszkać. Znacie mnie Państwo bardzo dobrze, a ja znam moich najlepszych pracowników, najlepszych z możliwych pracowników Urzędu Gminy w Ciepielowie. Razem wiem, jestem przekonany, że Pozyskamy dla rozwoju naszej gminy jeszcze większe środki, te środki unijne, które na nas czekają, żeby je wykorzystać dla rozwoju gminy Ciepielów. A przed nami, drodzy moi kochani, nowy 2024 rok. Rok, w którym po przyjętym już budżecie nasz samorząd wykona ponownie, tak jak w poprzednich latach, kilkadziesiąt inwestycji za kilkadziesiąt milionów na terenie całej naszej gminy, by nam wszystkim po prostu żyło się lepiej. Drodzy moi kochani, pozdrawiam bardzo Was serdecznie, już nie z gminy wiejskiej, ale z gminy miejsko-wiejskiej. Z centrum naszej gminy miejsko-wiejskiej, z Ciepielowa, który jest miastem. I w tym nowym 2024 roku życzę Państwu spełnienia najskrytszych marzeń. Sobie życzę, żeby ta nasza piękna, mała ojczyzna rozwijała się jeszcze lepiej. Kochani, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Artur Szewczyk, wasz, zawsze wasz burmistrz miasta i gminy Ciepielów.